Cześć! Dzisiaj będę przygotowywał zdrową, pożywną, domową chałwę. Mam tutaj ziarno sezamu. Do misy odsypałem pięćset gramów. Za moment będę te ziarna podprażał na patelni, tak żeby nabrały ładnego złotego koloru. Średni płomień. Do tego staram się, żeby cały czas moje ziarno było mieszane, tak żeby nie przypaliło mi się nic od spodu, ponieważ jeżeli się przypali, chałwa będzie gorzka. Moje nasiona sezamu zmieniły kolor, są teraz bardziej złote, są również wygrzane, także to jest teraz już odpowiedni moment, żeby wyłączyć płomień i przesypać je do metalowej miski. W tej misce moje nasiona będą stygły. Przestudzone nasiona przekładam partiami do blendera i blenduję na prawie jednolitą masę. Prawie, ponieważ lubię, gdy trafia się jakieś pojedyncze całe nasionko. Wy oczywiście możecie zrobić e, tak, że wszystko będzie równo zblendowane na jedną litą masę, tak jak jest to w przypadku, gdy kupujemy chałwę ze sklepu. Gdy moje nasiona są już zblendowane, dodaję do nich od czterech do sześciu łyżek płynnego, oczywiście naturalnego miodu, nie jakiś sztuczny, i jedną łyżkę oleju kokosowego ja tutaj jeszcze daję, tak dla aromatu. Oczywiście możecie użyć jakichś innych dodatków, migdały, rodzynki, orzechy, albo po prostu nie dodawać nic. Na pewno koniecznym składnikiem jest tutaj miód, ponieważ on dodatkowo poskleja naszą chałwę. Także przepis na zrobienie tej chałwy jest bardzo prosty, ponieważ potrzebujemy jedynie miodu, oczywiście z ziaren sezamu i opcjonalnie, jeżeli chcemy, to jakieś dodatki. Gdy moje wszystkie składniki są już połączone, szykuję sobie blachę, wykładam ją folią i przekładam zawartość miski. Masę staram się równo rozłożyć po całym dnie. Ugniatam. Dodatkowo możecie użyć jakiegoś obciążenia, żeby konsystencja była zwarta. Następnie moja chałwa spędza dwie godziny w lodówce. Po jej opuszczeniu konsystencja jest nieco bardziej zwarta, ale zachowuje również swoją kruchość, ponieważ ja mojej chałwy mocno nie ściskałem. Jest na pewno pyszna i zdrowa. Bez syropu glukozowo-fruktozowego i oleju palmowego. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć!